Witam serdecznie, ja jestem Agnes, a oglądacie Assassin's Creed Shadows Szpony Awaji. Ostateczny szturm. Ostateczne starcie. Kiedy wszyscy Taisho polegli, Liga rozpoczęła przygotowania do finalnej walki o regalia. Ostatnimi przeszkodami na ich drodze są resztki sił Sanzoku Ippy oraz Kimura Yukari we własnej osobie. Czas na ostateczny szturm. Wróć do Tsuyu, kiedy się przygotujesz. Jesteśmy więc już gotowi i przygotowani, można pogadać.
You're back. Awaji is brimming with tales of Yukari's imminent downfall. You have followed all leads, and Yukari is exposed. The assault will be easier now. When you are ready, we may begin the assault.
Jesteśmy gotowi.
We are ready.
Good. And Yasuke?
I stand with you.
Since the removal of her Taisho, Yukari's grip on Awaji has loosened.
The people no longer see her as inevitable.
We've learned that she is at Iwaya Castle.
Our scouts report new fortifications there and many soldiers.
I will infiltrate her stronghold and grant Yukari the end she deserves.
Yukari has hidden the regalia within the castle. Recovering it should be your priority.
You don't think I can handle her?
Yasuke will handle Yukari.
I owe her a debt.
As I owe all Templars.
Protecting the regalia, that was your oath, was it not?
Huh. Very well.
A direct assault will fail so long as Yukari's barricade stands.
How do you plan on reaching the barricade?
Skorzystam z przebrania, użyję własnego wyposażenia. Może spróbujmy z tym przebraniem.
I will use the mask and kosode I found and find a way past the guards.
I would have done the same.
We have an ally inside Iwaya. She will know where to find the supplies I can use to burn the barricade.
The flames will be my signal to attack. They will also alert the garrison, which should draw forces away from Tsuyu.
The distraction will allow me to infiltrate the castle and find the sword.
I will clear the path. Yasuke will take down Yukari. Then I will move to help Tsuyu secure the regalia.
In the belly of the beast.
I thought the spy master was dead.
Those are the rumors.
And now one of his agents arrives from nowhere.
Good news, surely.
Or an ill omen.
Znajdź sposób na zniszczenie barykady. W pobliżu placu ćwiczebnego czeka ktoś, kto nam sprzyja. Możemy tutaj wejść? Tak po prostu.
That must be her.
You made it through.
Our disguises hold for now, but there are more eyes here than you know.
Perhaps you are correct. Yukari ordered the guard tripled.
Now her Taisho are gone, she shows her true face. To the matter at hand, the barricade.
Yes, there are materials that should help you set the barricade ablaze.
Thank you. When the barricade is alight, you should leave. Quickly. I need to find the materials to destroy that barricade.
Tutaj coś mamy. Strona z pamiętnika Yukari. Moje teppo zostało uszkodzone. Moi ludzie zatruci, a miejscowe brudasy zbuntowały się. Wszystko to dzieło tych z Igi i cudzoziemca, który zamordował ojca. Nie zboczę ze swojej ścieżki, nie ugnę się. Jestem Kimura. Moje przeznaczenie czeka. Widzicie to? Co się tutaj stało? Koleżanko. Więcej tu nic już nie znajdziemy. Czy ktoś nas podejrzewa? Chyba nie.
What about Mosuke? Is he here? No, none of them reported for duty. How are we meant to defend the castle with so few men?
I don't know. Just hope Lady Yukari does.
A no tak. Przecież dodaliśmy co nieco im do jedzenia. Ups. O, o, a my możemy sobie tak tu zejść?
A może tędy dam radę przejść, to wtedy nie będzie trzeba tam schodzić. Spokojnie, my sobie tylko idziemy.
We are Lady Yukari's last line of defense.
Spacerujemy.
We will remain strong. We will be victorious!
Aha, i tutaj tak schodzimy, no dobra. Okej, jest. Nie bijecie nas? Nie.
There must be something here that will help me demolish the barricade.
Tutaj mamy
Lantern oil.
olej do latarni. Możemy to zabrać, czy nie? Nie interesują się, dobra. Tu bierzemy. Resztę można znaleźć przy barykadzie. Gdzie jest tutaj jakaś skrzyneczka? No kuszą, kuszą. Wejdziesz tu? Nie wygląda to wcale podejrzanie, że coś zbieramy. Będziemy robić jeszcze raz tutaj szturm. Już jako zadanie poboczne. To po prostu co innego zgarniemy w skrzyni. Chociaż ta chyba się jednak nie pojawi drugi raz. No ale... Okej, tędy też można przejść. My tylko sobie przechodzimy. Porządnie się potruli tutaj. Zepsute zapasy. Nie jedzcie dzisiejszych racji żywnościowych. Ostatnia partia jest zepsuta. Wielu wpadło w śpiączkę po zjedzeniu. Ledwie kęsa. Czy to dzieło natury, czy naszych wrogów? Stwierdzić nie sposób, lecz musimy zachować czujność. Pusty żołądek jest lepszy od zatrutego. Tam.
Czy jeszcze... Ojej. Się tutaj gdzieś zatrzymać? Chyba nie ma po co. Spokojnie. Nie zainteresowali się. Na szczęście. To jest w sumie ciekawe.
I ordered the guards be tripled!
Lady Yukari, these are all who remain.
What?
I called for more, but...
Ingrate, my patience is long since spent. You there! See if he spoke the truth. My task is nearly complete. I will not falter now. I cannot.
Fajnie jest tak po prostu spacerować, kiedy nikt cię nie atakuje. O tak na luzaku. To się raczej nie zdarza. Lecz
How am I supposed to fight without my teppo?
How am I supposed to fire my teppo without powder?
We were supposed to receive new supplies.
With all the Taisho gone, who knows what happened to such valuable equipment?
chyba się nie zainteresują, jak sobie tu podejdziemy poczytać. Sabotaż Teppo. Teppo się nie pojawią. Według meldunków z Jury cały transport jest do niczego. Jeden biedak stracił nos, kiedy zamek wybuchł. Pozostałe są równie zawodne. Bez nich jesteśmy o wiele słabsi, odsłonięci. Może jeśli odejdziemy teraz, uda się zrobić to niezauważenie? No trudno, musimy jakoś zejść. A, tam są schody. Ups.
There. That's the barricade.
Jeszcze zapasowe jedzenie? Nie da się. Ojojoj. To chodźmy tędy.
There should be materials here I can use to destroy the barricade.
Czy jeszcze tam gdzieś przejść? Ale chyba nic nie ma.
Just the thing to set this barricade ablaze.
Podpal barykadę. Tu coś mamy i tam coś mamy. A dobrze, no tym razem odpuśćmy.
There. Come on, Yasuke. Now it's your turn.
She has done it. The barricade is down.
Then it is time.
The assault begins. Forward now! Put your swords to work!
No dobra, idziemy.
The barricade is on fire! Oh, what is happening?
Nie wiem, bić się z nimi? Chyba nie, może lecimy dalej, co? Tu będą inni do bicia. Może... Ała, stracą zainteresowanie. Czy nie? I wszyscy naraz się na nas rzucą, tego się tylko boję, o to się martwię. Tak to byśmy pobiegli już. Oczywiście jest przypuść. Szturm na zamek, nie wiem, czy dobrze wcześniej powiedziałam. Nie kopać! Poważnie. Aj. Mhm.
Góry nas biją. A i tutaj można było... Uwaga. Właśnie tak. Moment. O, teraz. Tym się trzeba zająć. No chodź tu, chodź. Ciach, ciach, ciach. Au. Zabolało. Oj. I tu tutaj jest całkiem sporo. Za mało się potruło. Co jest fajne, zaraz mamy nowe racje żywnościowe. Dobra, jeszcze tego.
How many are there? Yukari has amassed an army. These men hold nothing back.
A dobra, jeszcze tutaj. <laughs> No nie, nie mogę. Co odpuszczę, to znowu coś się tutaj pojawi, żeby to zgarnąć. No. Nie tędy? Nie można tak boczkiem? No dobra, no. Lecimy.
We should regroup at the Tenshu.
Poczyść drogę do ten... Tak, tak, widzisz, widzisz, chodź. Widzicie? Nawet.
Łatwiej pozbyć się po kolei. Chociaż jednego, potem dwójką już łatwiej. Oj. Aj.
Another threat eliminated.
Tego się trzeba pozbyć. Masz. A jeszcze trochę. Aj. O, właśnie tak. Ilu tu ich tutaj jest? Ale trzeba się ich pozbyć.
Farewell, samurai.
Masz, kolego, jeszcze ty. Poddaj się. Tak się można bawić, jak racje się tutaj odnawiają. Co tam? No, dobra, to się pobawimy. Nie bić nas tam.
Spadaj. Ajajajajaj. Może dało się ich podpalić. Masz, masz, masz. Damy już z tyłu. Strzelają. Który to taki mądry? Ty tylko? Ty to kto?
Someone help me!
Nie wzywaj nikogo więcej. Wystarczy nam. Tutaj się nie wejdziemy. Przy innej okazji zgarniemy. A tutaj to tak ciemno jest. O, teraz. Aj. Mm. Denerwujesz mnie, idź sobie. No właśnie tak. O to mi chodziło. Aj. Za wolno. I zresztą, no właśnie, jest, mają dystansowo, a oni są tutaj bliziutko.
Ty. Teraz może ty. Dobra. Uwaga na tego, bo on już właśnie jest. Za nami. No. Moment. Mi się potruje własnym jadem. Jeszcze ktoś. Kto chętny do zabawy? Nie wiem, czy trzeba, ale możemy się tym dzwonem zająć. Jakbyśmy tutaj się wspięli od razu. Czy nie bardzo to się uda? Nie da się. No dobra. Nie, to nie, no. Mówi się trudno i żyje się dalej. Ktoś nas jeszcze widzi. Tu niech przyjdzie. Gdzie on tam jest? Ilu was tu? Czy tak miało być? No może tak miało być. Moment. Aj, moment. A. Chociaż tamten dostanie.
A jest, przegrupuj się. Pewnie się nie uda, prawda? Tak myślałam. Strażnik to co on ma? Młot? Nie, nie wiem. Chyba coś jak młot. Na pierwszy rzut oka mi się wydaje. A. Lecimy.